Witam wszystkich na kanale Stara Sowa. Dzisiaj druga część o ukorzenianiu ananasa. Druga i ostatnia. W rolach głównych dzisiaj ananas, albo raczej zwłoki ananasa. Niestety po paru dniach w wodzie widać zgniliznę. Zamiast korzonków widać takie brązowe, a takim stuprocentowym wyznacznikiem, że niestety nic z tego ananasa nie będzie, niestety jest dość proste wyciąganie liści z rozety. To znaczy, że w środku jest niestety zgnilizna. O. Także z tego, z ukorzeniania tego ananasa na pewno nic nie wyjdzie. Dalsze męczenie tej rośliny nie ma sensu. Jedynie dżdżownice na kompostowniku będą się mogły cieszyć, że mają, mogą zjeść egzotyka. Dlaczego się nie udało? Nie wiadomo. Może dlatego, gdyby ten ananas był y, hodowany czy uprawiany sto metrów na południe od kościoła katolickiego y, La Iglesia Católica, to może by mu się udało, a tak to było sto metrów na północ. A o co chodzi z tym kościołem katolickim, to zapraszam wszystkich do obejrzenia mojego pierwszego filmu na temat ukorzeniania ananasa. A tak na serio to wydaje mi się, że <clears throat> temu ananasowi zaszkodziło słońce. Postawiłem go nieopatrznie na parapecie, no i wiosenne słońce. Nie doceniłem wiosennego słońca i ono go chyba dość skutecznie przypaliło, że nie mógł sobie, nie mógł sobie poradzić z temperaturą, no i niestety zaczął gnić. Także to już jest drugi i ostatni odcinek na temat ukorzeniania tego ananasa. Są święta, pewnie w sklepach będzie mnóstwo innych okazji na zakup ananasa i pożarcie owocu i spróbowanie ukorzenienia następnej rozety. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam do oglądania następnych filmików na kanale Stara Sowa.